O, jadą chłopaki, idealnie.
Jej. Co za potwór! I jeszcze z łajbą z tyłu. Coś niesamowitego w ogóle.
Mi to się od razu kojarzy Johnny jedenaście palców, dosłownie.
Dzień dobry. Tak, dokładnie.
Kilka słów potrzebujemy o każdym z tych samochodów. Jeżeli chłopaki mogą o swoich, to super. Jak nie, to oddaję głowie rodziny głos jak w familiadzie.
Co nieco będę mógł powiedzieć.
Czarni w bank.
Co nieco będę mógł tutaj powiedzieć o każdym. Zaczniemy tutaj od pick-upa Forda, YOYO, Rat Rod, Hot Rod, czterdziesty drugi rok na iRide z potężnym silnikiem, siedem i pół litra pod machą, cztery pięć cztery Chevroletowskie. Słychać zresztą, jak to gada chyba, tak jak tutaj Państwo.
Ja nie słyszałem.
No właśnie, ja tak samo nic nie słyszałem, dlatego go wyłączyłem, bo nie szło się skupić w ogóle tutaj na tym podjeździe. Następnie mamy tutaj G M C z pięćdziesiątego dziewiątego roku i komarka na pace, ale o tym tutaj powie mój przyjaciel Wąski.
Witam wszystkich, a więc tak, ten z flagą taką, którą powiewa, to jest V osiem pięćset, trzysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąty dziewiąty rok G M C sto, na pace V dwa, czyli łączną V dziesięć. Całkowicie został rozebrany do każdej śrubki, została tylko właściwie kasta, cały silnik, zawieszenie, dosłownie wszystko zostało zrobione od, od, od podstawy. I wygląda jak złomek, tak miał być wyglądać, tak wygląda. Następny do kolekcji.
Witam Państwa. Przed Wami Dodge Charger pięć dwa litra, V osiem, dwieście trzydzieści trzy konie w serii. Docelowo będzie miał pół tysiąca koni. Wymienione wszystko. Koła, zawieszenie, tuleje, sworznie, podumalowanie jest customowe, art Kraskow, polecam gościa.
Tak się składa, że ten kolejny zielony też jest mój, czyli tu mamy Pontiac Silver Streak Chieftain, czterdziesty dziewiąty rok, coupé, y, ciężki do zdobycia, trzy dziewięć V sześć, y, rzędowe sześć, przepraszam.
Ten samochód jest na sprzedaż. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany zakupem tego pojazdu, oprócz, y, G M C to wszystko jest tutaj na sprzedaż, ale ten Silver Streak naprawdę jest petardą, jest zachowany w oryginale, dlatego niech tutaj właściciel dokończy.
I rzeczywiście Pontiac jest zachowany w oryginale, została wymieniona właściwie, znaczy tylko zawias zrobiliśmy, jest konwersja z sześć na dwanaście woltów, chromy jak widać błyszczą, tak czy nie? Lśnią, lśnią jak się chce.
Śnią bardzo.
Yy, I z tyłu ponoć w bagażniku też trzeba się zmieścić, jakby ktoś chciał.
Albo i co? Dwa grille i sześć piw.
Witam Państwa, Buick G S Grand Sport California, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, silnik trzysta pięćdziesiąt, czyli pięć siedem. Pali ile się wciśnie. Zabawy jest też ile się wciśnie. Także polecam Państwu. Paliwa. Paliwo nie gra roli. Paliwo to jest zabawa.
Patryk, jesteście jednym teamem, tak? Z jednego miasta, czy przyjechaliście jednak?
Nie.
Jakie miasta?
Tu z całej Polski jesteśmy. My jesteśmy z Sulechowa, Szklarska Poręba, Sosnowiec, Gorlice.
Okej.
Okej.
Złączyła was pasja motoryzacyjna, amerykańskie auta.
Amerykańskie dziewczyny? A, o.
Okej.
<laughs> To co ciekawe. A to ciekawe. To jest stream, live stream.
To jest na żywo i tego nie wytniemy.
E, przypominam, że jest live streaming. Okej, ale słuchajcie, bo na sprzedaż to znaczy, że wy też po prostu wracacie tymi autami, tak? Wykańczacie je, pewne, pewnie sobie zostawiacie, niektóre sprzedajecie i to tak wam idzie, tak? To jakie kolejne są plany? Jakie maszyny macie na oku? Jak te, jak te sprzedacie, to co dalej?
Miga szesnastkę chcemy kupić.
Latającego.
<laughs>
Nie no, samochodów y, mamy znacznie więcej. Dostępne są w Polsce. Około siedemdziesiąt aut w ofercie. Możecie jechać do Sulechowa, dotknąć, zobaczyć, wsiąść, przejechać się od projektów po gotowe samochody. Także serdecznie zapraszamy. A wszystkie ceny dostępne są na stronie, dlatego warto wejść na stronę, zerknąć sobie, który pojazd konkretnie interesuje.
Okej.
Bo dlaczego? Cena nie jest ważna. Ważne jest też co? Opis, czyli to, co zostało wykonane w samochodzie, co jest zrobione, bądź co jest do zrobienia, bo każdy samochód ma swoją wartość i tak naprawdę tą wartość wyznacza sprzedający, czyli ten, kto opiekuje się samochodem, bo jeden włoży więcej, drugi mniej. Ten egzemplarz, myślę, że jest to bardzo dobra cena, najlepsza na rynku.
No ja myślę, że też przy tych samochodach opis opisem, ale też y, przyjechać, poczuć, powąchać, wsiąść. Także myślę, że zapraszamy Państwa do odwiedzin tutaj chłopaków.
Dziękujemy, że jesteście z nami. Zapraszamy oczywiście co roku, a ten weekend spędźcie tak, jak lubicie.